Tak więc spotykamy się tutaj przy naszej bateryjce ponownie. Minęło około 60 godzin tutaj ładowania tego akumulatora. Postanowiłem sobie tutaj zmierzyć ponownie gęstość elektrolitu, czy tu się coś zmieniło, czy nie. Napięcie pokazuje nam 14,89, 2 ampery. Chociaż tutaj przed chwilą było nawet 15, ale widocznie prostownik stwierdził, że już trzeba powoli schodzić z napięcia. Sprawdzimy sobie teraz, jak wygląda stan naszego elektrolitu i będziemy mogli sobie porównać z tym, co robiłem dzisiaj rano. Tak więc teraz zaczynam mierzyć tutaj troszeczkę inaczej, bo mierzę od klemy minusowej, ale to mniej więcej tak dla porównania. Wydaje mi się, że jest troszeczkę lepiej tutaj. Dupy nie urywa, jak to się mówi. Ta cela tutaj wyglądała najlepiej z tych wszystkich, ale było dużo wyżej. Teraz zeszło nam troszeczkę niżej, więc ma się ku lepszemu. Nie wiem, dlaczego akurat ta jedna cela tak to wygląda. No to też się polepszyło i to znacznie. Ok, jedziemy kolejny otwór. No tu też jest troszeczkę lepiej w porównaniu do tego, co było rano. Nie jest to jeszcze tak, żeby tutaj być zadowolonym z całej tej operacji, ale mam już pewne wnioski, których będę się trzymał. A więc wniosek jest następujący.
Ten prostownik, który tutaj mamy, moim zdaniem skromnym, stwierdza, że on już nic więcej tutaj przy tej baterii nie zrobi. Albo po prostu ta bateria była tak mocno rozładowana, że ten prostownik nie daje rady, albo po prostu jego możliwości w zakresie tak dużej baterii, jaką jest ta bateria 110 Ah, się skończyły. Niby tutaj mamy na prostowniku ładnie napisane, że obsługuje baterię między 30 a 180 Ah, ale coś mi się w to nie chce wierzyć, że takiej baterii by nie w pełni nie naładował. Jak widać po mierzeniu tym przyrządem, bateria jeszcze nadaje się do ładowania. W celach mamy jakieś takie delikatne, bardzo delikatne ruchy tego elektrolitu, ale to tak naprawdę tam do gotowania się tego, jak to się potocznie mówi, tego elektrolitu to jeszcze chyba daleko, ale wydaje mi się, że to już po prostu nie nastąpi. Najwyższa tutaj wartość, jaka się pojawiła na tym mierniku, dosłownie to było 10 minut przed tym, jak zacząłem nagrywać ten materiał, było tutaj 15 V się pokazało, równo 15 V. Na chwilę, bo na chwilę, ale to było 15 V. Średnio się trzymało w granicach 14,98. Tak więc zostawiam jeszcze go do jutra rana i tak naprawdę no zakończę już ładowanie, bo wydaje mi się, że po prostu to ładowanie nie ma kompletnie żadnego sensu, bo ten prostownik już po prostu skończył to ładowanie. Jego możliwości moim zdaniem się skończyły. No chyba, żebym włączył na boost. Nie wiem, co myślicie na ten temat, bo na boostie na pewno jeszcze tam to napięcie by troszeczkę podskoczyło. Ale nie wiem, co by się stało wtedy z naszym elektrolitem. Zobaczmy po zmianie na boost, na ile nam skoczy tu napięcie. I tak naprawdę czekam na waszą opinię, czy na samym tym boostie można by było zostawić tutaj na parę godzin, bo może i ten boost by właśnie w tym momencie tutaj zrobił nam Zrobił nam robotę. Amperaż nam skoczył do czwóreczki ładnie. Napięcie nam skoczyło na 5,25. Wróć, 15,25. Ruchy w celach są dużo żwawsze. Ale tak jak mówię, nie wiem, na ile to zgodne ze sztuką i dla zdrowia baterii, jak to się ma. Także czekam na Wasze opinie. Czy tak zostawić na parę godzin, czy nie? Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Jak wiem, można na Was liczyć. Jest parę osób, które zainteresowało się tematem. Bardzo Wam dziękuję. No i cóż, no, jedziemy na tym wózku razem i zobaczymy, co się dalej wydarzy. Tak więc na buście mamy jeszcze raz 15,28, 4 ampery, chociaż zeszło przed chwilą do 3 na sekundę. Zobaczcie, coś tutaj się nam rusza. Może jeszcze tak po prostu dla hecy podczas ładowania jeszcze sprawdzę tą celę, co tu się wydarzy. No nic się nie zmieniło. Jest w połowie skali czerwonej. Tak jak mówię, jest dużo lepiej niż było, bo było praktycznie na samej górze. Także coś tam się ładuje. Ale jak to się mówi, dupy nie urywa. Także czekam na Wasze opinie. Trzymajcie się. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Na razie. Cześć.